Soil blocker, hit czy kit? Od razu Wam mówię, że dla mnie to jest hit. A dlaczego? A dlatego, że dla mnie to jest duża oszczędność miejsca. Bo w takiej tacce zmieszczę takich oto czterdzieści pięć kostek. No tu czterdzieści pięć doniczek bym nie zmieściła. To jest dla mnie naprawdę duży plus, bo ja nie mam dużo miejsca na parapetach, więc to mi naprawdę pomaga zwiększyć ilość moich rozsad. Kolejny plus, no to jest taki, że mniej plastiku, no i jest trochę czyściej, bo aż tak to nie brudzi, jakbyśmy się tutaj bawili z doniczkami. Czego niektórym ludziom się to rozpada i narzekają na to. A dlatego, że źle dobrali, y, albo ziemia jest za lekka, albo ją za bardzo podlewają, albo jest za sucha. Jak zrobić taką kostkę? Ziemia musi być taka, że jak ją zgniotę, to ona się formuje. Tu się nie wylewa woda, ale jest na tyle wilgotna, że się fajnie, elegancko formuje. To jest zwykła ziemia do wysiewów, e, Kronen, bez perlitu. Oczywiście może tu być perlit, ale też nie, e, przesadźcie z nim, bo jak będzie go za dużo, to też Wam kostka nie wyjdzie. Tak. Jak robimy? Nadmiar ściągamy. Wam tu pokażę. I wyciskamy kosteczkę. I widzicie? Taka kostka, ona się nie rozpada. Jeszcze jak tu przyjdą, e, korzenie, ona jeszcze się bardziej wzmocni. Będą, będą tu korzenie, e, ładnie oplatać, e, tą kostkę. Tutaj jest dziurka na nasionka. Przysypujemy, jeżeli potrzebujemy przysypać. Przykrywamy taką, e, tackę folią, żeby nam to nie wysychało do momentu, aż nam rośliny wykiełkują. I mówię, jak to zgnieciemy, ona musi się formować nam. Nie wolno doprowadzić do wyschnięcia takiej kostki, bo jak ona przeschnie nam za bardzo, też się będzie rozpadać. Więc musimy pilnować, żeby one były non-stop wilgotne. Mówię, od dołu podlewamy i nie ma prawa Wam się tutaj nic rozwalić. Czy polecam? Tak, dlatego że mówię, jak ktoś ma mało miejsca, to nie jest trudne. Jeżeli zrobimy odpowiednią konsystencję ziemi, są mniejsze te kostki w sprzedaży, ale ja ich nie polecam, dlatego że czym mniejsza kostka, tym częściej trzeba podlewać, a komu by się chciało non-stop latać z konewką. Ta kostka na pewno utrzyma dużo dłużej wilgoć niż te takie malutkie dwa na dwa. To ma pięć na pięć.
I taki rozmiar polecam. Do czego to jest dobre? Ja to lubię używać do sałat, musztardowców, kapusty, kalafiory, coś, co już nie muszę pikować. Sieję w tym kapustę i trzymam ją do końca, później wsadzam tylko do gruntu i się nie bawię już w pikowanie, w przesadzanie w doniczki, tylko ona do, od początku do końca jest w tym. No jeżeli chodzi o pomidory, papryki, no to w tym wiadomo do końca nie będzie, możemy w tym wysiać, ale później trzeba wsadzić to w doniczkę większą. Ale jeżeli chodzi o sałaty, kapusty, tak jak mówiłam, to jest naprawdę świetne roz-, rozwiązanie. Nie trzeba pięćset razy tego, no i dużo tu zmieścimy, tak? No mówię, yy, czterdzieści pięć sałat czy kapust na jednej takiej tacce, no to jest naprawdę dużo. Więc w skrócie, dobrze dopasujcie ilość wody do ziemi. Nie przesuszajcie kostek, podlewajcie je od dołu, ewentualnie zraszajcie od góry i nic Wam się nie będzie rozpadać. Tu naprawdę nie ma nic trudnego. Dociskamy, zgarniamy nadmiar ziemi i lecimy z kostkami. Więc polecam. Do zobaczenia.